Dobra, daj mi powiedzieć w końcu.
Mów!
Bo ja już tutaj płonę w środku, żeby się podzielić tą nowiną. Na szczęście obyło się bez respiratora.
Zwiastującym odbiurokratyzowanie szkół.
Witamy wszystkie nauczycielki i wszystkich nauczycieli w programie Przy Herbacie.
O oświacie.
Nie widzieliśmy się kawałek czasu. Minęło tutaj parę dni, mamy lekkie opóźnienie. No niestety było to spowodowane różnymi problemami natury zdrowotnej. Na szczęście obyło się bez respiratora i chodzi tutaj o mnie w akurat tej sytuacji. Ogólnie nie polecamy chorować, za to polecamy dbać o siebie, aby być zdrowym. Zdrowie ok.
Tak jest. I w związku z tym należy się zaszczepiać.
Warto o siebie dbać na pewno, więc nabierajmy tej odporności, aby nie chorować. Chorowanie nie jest przyjemne i wiem, co tak, wiem, co mówię, Wieśka też, te, Wieśka też wie, co mówi.
Chorowanie jest B.
Nie chorujmy i dbajmy o swoje zdrowie.
Peter, witamy zatem wśród żywych.
Wśród żywych.
Bardzo się cieszę, że jesteś i że jesteś cały i zdrowy, bo myślę sobie, że wszystkie twoje fanki już usychały z tęsknoty, bo przecież chyba ze trzy tygodnie nas nie było. I ja również oczywiście. Także witaj wśród nas i...
Czy coś ciekawego mnie ominęło w edukacji?
Oj, Peter, ja myślę, że ty jesteś po prostu na bieżąco, że ty jesteś zawsze prymus i jesteś na bieżąco. No,
Czekaj, czekaj. Prymus czy prymityw?
no Piterio, nie stawiaj mnie w trudnej sytuacji.
A, bo to... A, czekaj.
Oczywiście prymus, prymus i jeszcze raz prymus.
A, bo to, bo to nie jest to samo. To nie jest to samo.
To, no, bez opieki trochę i proszę bardzo.
Kobieta mnie bije.
Jaki powrócił
Tutaj mówi, że, że tęskni, że usycha z tęsknoty, a zaczyna od razu, że tutaj już po łapach dostałem na starcie.
od bicia. Biedny chłopiec, biedny. Z taką babą Jagą ma do czynienia. No dobrze, Peter, ale teraz już poważnie, bez żartów. Czy słyszałeś może o piśmie, które otrzymały wszystkie placówki oświatowe w naszym kraju z ministerstwa, o piśmie zwiastującym, tak powiem, zwiastującym odbiurokratyzowanie szkół?
Szok i niedowierzanie. Yy, słyszałem.
No widzicie, kochani, no prymus w chorobie się nurzał, a wczytywał się w pisma ministerialne.
Podejrzewam, że pewnie... No,
Ale bardzo się z tego cieszę, Peter, bo
podejrzewam, że mówisz pewnie o tym, o tym piśmie, które zostało wysłane przez dyrektora Departamentu Kształcenia Ogólnego Ministerstwa Edukacji i Nauki, no i tam ten, ten załącznik taki, który tam się pojawił. Pewnie to masz pewnie na myśli.
tak jest, pojawił się, tak, tak, tak. Myślę właśnie o y, załączniku składającym się z kilku stron, y, w którym ministerstwo mówi o tym, jakie dokumenty tak naprawdę są niewymagane przepisami prawa.
Niewymagane. Jakie dokumenty są niewymagane przepisami prawa, a często w szkole się y, pojawiają? No, Wiesławo, y, co myślisz o tym dokumencie? Czy, czy to faktycznie odbiurokraty-, odbiurokratyzuje szkołę?
Wróżba jest dobra, ale myślę tak naprawdę, że to nie jest możliwe, aby szkoła zrezygnowała z tych, z tego przykładowego wykazu dokumentów, które są w tym załączniku.
Tak się śmieję, się śmieję, wejdę ci w słowo, bo powiedziałeś, że wróżba.
Bo
Andrzejki za nami, więc faktycznie no, wróżby też już za nami.
tak jest. Tak jest. Także szkoły wywróżyły sobie to, o co prosiły.
Mhm.
No ale właśnie, ale tak patrząc trzeźwym okiem na to całe zestawienie załącznikowe, myślę sobie, że jednak szkoły z wielu dokumentów zrezygnować nie mogą po prostu. Przecież muszą, muszą wychować, szkoła przede wszystkim musi planować swoją pracę. Szkoła musi sprawdzać, w jakim stopniu plan został zrealizowany. Szkoła nie może nie diagnozować, szkoła musi mieć dokumenty związane z tym obszarem. Szkoła, wychowawcy podobnie muszą planować swoją pracę, a więc siłą faktu nie mogą działać ad hoc, nie mogą, nie mogą działać spontanicznie. Potem,
Chociaż są też tam takie punkty, które faktycznie, no jakby <clears throat> można powiedzieć, że można je w jakimś sensie pominąć, no bo na przykład, tak pamiętam, że był punkt o regulaminie pracy biblioteki. No myślę, że to jest taki punkt, który no pewnie kiedyś taki regulamin powstał i dobrze, że taki też coś istnieje, no bo jednak uczniowie wiedzą, ile mają czasu na oddanie książek, no ale chyba co roku przecież ten regulamin nie powstaje, więc
ależ oczywiście, Peter, masz rację bez dwóch zdań. Tak jest, no, no, można ten regulamin weryfikować, prawda? W przypadku, kiedy zmieniają się przepisy. No jak wiem, te przepisy nie zmieniają się znowuż tak często, więc tak, no muszą być dokumenty w oparciu o które dokumenty, myślę o regulaminach, myślę o jakichś tam konkretnych ustaleniach, czy planowaniu pracy, jak wspomniałam.
Muszą być te dokumenty, ponieważ szkoła jest taką placówką, która powinna mieć, w cudzysłowie powiem, dowody na pewne swoje działania.
To chyba też wychowawcy mają taką...
A, ależ oczywiście, oczywiście, Peter, tak jest. Wychowawca też nie może funkcjonować spo-, spontanicznie. Wychowawca musi przecież przede wszystkim poznać swoich uczniów, wiedzieć, kogo w jaki sposób wspierać. A do tego też, no bądźmy szczerzy, niezbędna jest dokumentacja. Także ja wiem, że nauczyciele, że wychowawcy się zżymają bardzo na, na nadmiar tej biurokracji, ale w sytuacjach trudnych, a przecież takich w szkole nie brakuje, te dokumenty okazują się bardzo ważnymi.
Mhm. No ale na przykład taką, taką weźmy sytuację, yy, nauczyciel ma kilkudziesięciu, żeby czasami nawet kilkuset uczniów, których uczy w danej szkole, jeśli to jest jakaś duża placówka. No i czasami takie dokumentowanie pewnych, yy, nie wiem, sytuacji, czy nawet chociażby osiągnięć uczniów, no jakie jest potrzebne po to, czy zachowań, ale właśnie dobrych i tych trudnych, a jest właśnie potrzebne, no, żeby później móc się do tego odnieść, czy, czy na koniec roku, czy w momencie, kiedy jakaś sytuacja jest konfliktowa, czy w momencie jest jakaś rozmowa z rodzicem, no więc pewna doza tych dokumentów, no, no, no co, no niestety jest potrzebna chociażby ze względu na to, że no, pamięć ludzka jest zawodna, a, a tutaj zawsze można się do czegoś odnieść.
Czy zachowań, dobrych czy złych. Tak. Mówiłam, kochani, że prymus, ale oczywiście, Peter, masz rację bez dwóch zdań. No, powiedziałeś o, o wychowawcy. Tak jest, no, zdajemy sobie sprawę przecież, że mamy grupę rodziców, w każdej szkole jest taka grupa. Znaczy, nie mówię tego w sposób pejoratywny, ale no, jest grupa rodziców roszczeniowych, którzy zawsze domagają się dowodów na wszystko, przykładów na wszystko. Zresztą no, nie może być rzeczową rozmowa wychowawcy z rodzicem, no, ogólnikowa, o ogólnikowym charakterze. Jeżeli wychowawca ma coś do powiedzenia na in plus i in minus, musi podawać konkretne argumenty. A tak jak Piotr powiedział, no, jeżeli klasa jest, wystarczy, że klasa jest trzydziestoosobowa, to przecież wychowawca nie, zapia-, nie zapamięta wszystkich dobrych, ale też i złych zachowań. A przecież niezbędne jest to, tak jest, do, do, czy to ro-, do rozmowy z rodzicem, czy z rodzicami, czy y, myślę tutaj o podsumowaniu pracy i działań klasy na zebraniach wywiadowczych, czy w ogóle na ze-, zebraniach z rodzicami.
No. Oprócz tego ma kilka klas w ogóle, które uczy przecież.
Także my, mu, ja przynajmniej mówię, że y, nie traktujcie tego wszystkiego, kochani, tak o hura, radość wielka, ale myślcie też o sobie. Mimo wszystko, chwileczkę, Piterio, nie wyrywaj się, prymusie, do odpowiedzi.
Mhm.
No, chcę powiedzieć, że mimo wszystko ta część dokumentacji szkolnej, dokumentacji wychowawcy jest bardzo ważna,
Tutaj chcę nawiązać do tego, że Wiesława nierzadko mnie tutaj tak stopuje, żebym się tak w tych emocjach swoich nie unosił, więc ja dzisiaj mam okazję powiedzieć, Wiśka, spokojnie, spokojnie.
bo się unosi. I nie marudź.
Tutaj widzę, nie, nie, że nie marudzisz, ale tutaj widzę, że emocje tutaj w tobie buzują. Ym, oczywiście dużo z tego, co mówisz, yy, zgadzam się z twoim zdaniem, no ale
Bardzo się cieszę. Łaskawca.
tak, tak. No, to, to, to ja to mogę zrzucić akurat dzisiaj na mgłę covidową.
Łaskawca. Czy mogę, czy mogę cię w rękę pocałować, Peterze?
Nie, absolutnie, a na pewno już nie na wizji, absolutnie nie.
Nie jest to konieczne.
Natomiast no tutaj, no my też swoje stanowisko tutaj mogliśmy określić, no ale posłuchajmy, co w tej sprawie mają do powiedzenia jedni z głównych zainteresowanych, czyli na przykład dyrektorzy szkół. A akurat tak się składa, że mieliśmy okazję z kilkoma dyrektorami porozmawiać i posłuchajmy.
No, za co im oczywiście bardzo dziękujemy.
Tak, za co im bardzo dziękujemy, że się zgodzili wystąpić w naszym programie, no i posłuchajmy, jak oni się odnieśli do tych właśnie elementów związanych z biurokracją w szkołach.
Ten dokument, który, który jest, nie jest jak gdyby obowiązujący i tak nie ma jakiejś jasnej decyzji, nie jest też dokument zabraniający tego robić, a formę zbierania dokumentów i formę informacji pozyskiwania, jak już powiedziałem, jest to wewnętrzna sprawa dyrektora i każdej placówki. Nadzór pedagogiczny nie ma ewaluacji? Owszem, zgadza się, nie ma ewaluacji, ale kontrolę procesów wychowawczych i kształcenia musimy robić, czyli procedurę jak gdyby tego, jak gdyby powielamy i musimy zebrać informacje. Jeżeli chodzi o regulaminy, to niby te regulaminy tworzy się przecież regulamin sali gimnastycznej czy biblioteki, on tworzony jest raz na jakiś czas. On może być ewentualnie od, odnawiany, a natomiast jest, ale pozwala jasno powiedzieć, że książkę, co trzeba zrobić książką, w jaki sposób ewentualnie tą książkę oddać, a nawet odwołać się do, do ucznia i na przykład, że ma oddać książkę na podstawie czego. To jest wewnętrzny dokument szkolny i w takim razie muszę oddać książkę, bo regulamin szkoły mówi tak i tak. Muszę zachować bezpieczeństwo na sali gimnastycznej, bo tak i tak. Muszę mieć regulamin taki i taki i to każdy uczeń na samym początku jest nawet obowiązek zapoznania się z przedmiotowym ocenianiem, jak również szkolnym ocenianiem i to praktycznie rzecz biorąc te regulaminy wówczas są również przedstawiane. Żeby wiedzieć, na co, co, co poprawić, to musimy praktycznie rzecz biorąc znowu powziąć informacje. Tu nie jest tak, że nie mamy zbierać informacji, tylko mądrze, szybko, aby jak najmniej obciążać nauczyciela.
Pan minister zechciał wskazać pewne dokumenty, których funkcjonowanie w mojej ocenie nie ma najmniejszego sensu. I tutaj w niektórych punktach w pełni się zgadzam, że właśnie wprowadzenie cząstkowych sprawozdań z realizacji planu rozwoju zawodowego dla nauczycieli, którzy są na drodze awansu. Jeśli rzeczywiście jakiś dyrektor wymaga składania takich sprawozdań co miesiąc, to jest to dla mnie co najmniej dziwne i dobrze, że taki zapis się pojawił. Jednak niestety, jak to w takich przypadkach bywa, w, w tych przykładowych dokumentach pojawiły się też takie, które wydają się jednak niezbędne do prawidłowego funkcjonowania szkoły. Niemożliwe jest zrezygnowanie z protokołów zebrań z rodzicami. No mam akurat na swoim koncie takie doświadczenie z rodzicem, który zechciał złożyć skargę do Naczelnego Sądu Administracyjnego i protokoły okazały się wtedy niezbędne. Oczywiście trzeba unikać powielania dokumentów. To, co robi pedagog, niekoniecznie musi być robione przez wszystkich innych nauczycieli. Wszystkie te punkty zostały przeze mnie na razie bardzo dokładnie przeanalizowane i będziemy z Radą Pedagogiczną dyskutować, z czego możemy zrezygnować, żeby rzeczywiście odciążyć trochę nauczycieli, ale co będzie nam potrzebne no, z takiej ostrożności troszeczkę. Bardzo się cieszę, że pan minister dostrzegł problem. Chciałabym tylko, żeby te działania nie skończyły się taką fikcją. To znaczy, że na przykład mówi się w tej propozycji pana ministra, że niepotrzebny jest regulamin korzystania z biblioteki. I no, chciałabym sprawić, żeby nie zastąpić tego regulaminu zasadami korzystania z biblioteki, nazywa się inaczej, ale jednak terminy oddawania <laughs> książek i tak dalej są tam ujęte, więc no, musimy do tego po prostu mądrze podejść. Jest to na pewno pierwszy, może niezbyt taki duży krok w dobrą stronę. Poczekajmy, jakie jeszcze rozporządzenia pójdą w ślad za tym. No, miejmy nadzieję, że kolejne kroki będą takie już bardzo, bardzo konkretne.
W szkołach nie ma takiej możliwości, żeby zmniejszyć biurokrację w pewnych ramach przepisów. Mamy w szkole przepisy zewnętrzne i wewnętrzne i wiemy doskonale, że to, co jest w ramach przepisów, musi być dokumentowane. W, w sytuacji, kiedy jest potrzebny program naprawczy, w klasie mogą różne historie się odbywać, mogą być różne problemy, więc musimy opracowywać program naprawczy, który będzie pomagał zmienić tą sytuację i w tej klasie, i oczywiście w szkole. Więc nie możemy powiedzieć, że jest szansa na zmniejszenie biurokracji, gdzie niektóre dokumenty muszą być tak czy siak prowadzone. No my jesteśmy szkołą techniczną, jesteśmy szkołą samochodową, więc realizujemy również zajęcia praktyczne. Na zajęciach praktycznych musimy dbać o bezpieczeństwo uczniów, bezpieczeństwo nauczycieli. No i tym bardziej te procedury muszą być zachowane i wszelka dokumentacja, szkolenia, potwierdzenie tych szkoleń, potwierdzenie certyfikatów, musi ta dokumentacja być utrzymywana na odpowiednim poziomie.
W naszej szkole akurat mamy zespoły przedmiotowe podzielone grupami tematycznymi. Te grupy zajmują się swoją działalnością, przygotowują działania, które muszą być udokumentowane. I w ciągu roku szkolnego wszystkie plany są realizowane, no i musi nastąpić tak zwana ewaluacja. Ewaluacji w planie nadzoru już w tej chwili nie mamy, ale ewaluacja, czyli sprawdzenie, co nam te działania wszystkie dały i jak podnosiły jakość pracy szkoły. Zmierzamy się w tej chwili z ogromnym problemem pomocy psychologiczno-pedagogicznej. Te przepisy nas też obejmują do prowadzenia dokumentacji. Zakładamy I P T wszystkim uczniom. No musi też być analiza i później następuje diagnoza, wyciągamy wnioski z tego. Zespoły nauczycielskie też opracowują specjalne wymagania dla tych uczniów. No musi też to być udokumentowane, więc nie wyobrażam sobie zajęć w szkole, żeby takich dokumentów nie prowadzić.
No, no widzisz, Mądralo, dyrektorzy wykazują się dużą dozą rozsądku, bo mają świadomość tego, że wiele dokumentów po prostu muszą prowadzić, bo te dokumenty stanowią jakiś dowód na działania szkoły w obszarze dydaktycznym i działania szkoły, działania wychowawców w obszarze pod tytułem wychowanie. Także nie może być tak, że szkoła funkcjonuje bez dokumentacji.
No niektóre z tych, tych, tych elementów są po prostu nieodzowne, aby szkoła mogła dobrze, dobrze działać.
Ależ tak, zgadzam się z tobą.
No także myślę, że ta, ta lista niewymaganych dokumentów no, no nie jest ewidentną zmianą, no ale załóżmy, że jest to taki krok ku dobremu.
Mówię, że prymus. Pomoże.
Wiesławo, chciałem się z Tobą podzielić pewną nowiną, o której się ostatnio dowiedziałem. Wyobraź sobie, że w pewnej szkole,
Nowina, ale to jeszcze nie są święta Bożego Narodzenia, żeby się dzielił ze mną nowinami.
wyobraź sobie, nie wiem, czy to jest aż tak dobra nowina, o której Ty teraz pomyślałaś, ale wyobraź sobie, że w jednej ze szkół
Myślę, że to jest śmiesznostka jakaś, bo widzę to po twoich oczach.
słusznie do tego podchodzisz, masz, masz rację, że do tego zmierzam.
Bo ja mam zawsze rację.
Tak jest, tak jest. Dobra, daj mi powiedzieć w końcu.
Mów.
Bo ja już tutaj płonę w środku, żeby się podzielić tą nowiną. Wyobraź sobie, że w jednej ze szkół, a intuicja mi podpowiada, że to nie jest odosobniona szkoła, do szkoły przyszedł fotograf, aby zrobić zdjęcia klasowe i że dzieci na tych zdjęciach są w maseczkach.
Dziel się. I? Żarty robisz.
Ja też na początku nie mogłem w to uwierzyć. Pomyślałem, że może to są zdjęcia takie jakieś grupowe całej szkoły, albo że te dzieci są z różnych klas, koledzy i tak dalej.
No dobrze.
No ale okazało się, że to jest po prostu typowe zdjęcie klasowe i te dzieci przecież codziennie są ze sobą w klasie przez ileś godzin. W klasie oni w tej maseczkach zazwyczaj nie są. Dopiero jak wychodzą na korytarz, że się mogą z innymi dziećmi, to wtedy te mieszają, wtedy te maseczki muszą ubierać, a na zdjęciach klasowych są w maseczkach.
Co o tym myślisz?
No, jestem po prostu w szczerym zadziwieniu. No, oczywiście masz rację, jest to niezwykle zabawna historia, bo sądzę, że, że dzieci wyglądały uroczo, każdy w innej maseczce to, maseczce to raz. Dwa, też myślę, że za pięć lat one nie będą w stanie się już rozpoznać, kto kim był i będzie cudowne zdjęcie klasowe z okresu pandemicznego. Nie?
Ewentualnie, że różne kolory maseczek, że na przykład, że tam Ania w zielonej, a Jurek w czerwonej, a ktoś z Batmanem i tak dalej.
Tak jest, tak jest, ale myślę, że to rzeczywiście śmieszny, bardzo śmieszny przypadek, bardzo zabawny przypadek.
O, zrobimy sobie dzisiaj też takie zdjęcie w maseczkach. Co ty na to?
Dobrze, marzę o tym.
Tak, tak zrobimy.
A zatem, kochani, myślmy pozytywnie.
Tak jest. A ja jeszcze na koniec, jeśli mogę, Wiesławo, mam pewien apel. Mogę?
Apel, apel, jak ma apel, niech wygłasza.
Apel. Mam pewien apel. Tak jest. Pomimo, że jeszcze mamy oficjalnie jesień, ale już jest pora taka, robi się zimowa, a na pewno zauważyliśmy, że od dawna już bardzo szybko robi się ciemno, w końcu zwrot szesnasta w nocy nie wziął się znikąd, to mamy apel, aby tutaj dorośli, zarówno rodzice, jak i nauczyciele, żeby zadbali o naszych najmłodszych i, i warto rozpromować akcję noszenia odblasków.
Szesnasta w nocy.
Wiemy, że może to się niektórym wydawać niepotrzebne lub może nawet śmieszne w jakimkolwiek znaczeniu, ale to naprawdę jest potrzebne, szczególnie w takich terenach niezabudowanych.
No niezbędne.
Jest to niezbędne, szczególnie w takich terenach niezabudowanych, gdzie nie ma oświetlenia, nie ma latarni, to, to jeśli mamy tutaj zarówno młodego czy dorosłego człowieka na poboczu, który jeszcze jest ubrany na ciemno, to go po prostu nie widać. Więc taki mamy apel o, o to, aby młodzież i dzieci, i dorośli także, jeśli w takiej sytuacji są, aby nosili odblaski. To nie jest żaden obciach, a jest to bardzo potrzebna sprawa. To jest koniec mojego apelu, a przy okazji, skoro już jestem przy głosie, bo widzę, że Wiesława coś się tutaj szykuje już do czegoś, to chcę jeszcze powiedzieć, że bardzo dziękujemy za to, że byliście z nami w dzisiejszym odcinku.
Nogami przebiera.
Tradycyjnie prosimy o łapki w górę, o subskrybowanie naszego kanału, jeśli ktoś z Państwa jeszcze tego nie zrobił. Dzielmy się tymi nagraniami, abyśmy dotarli do jak największej grupy nauczycieli, byśmy tę naszą społeczność budowali. Zapraszamy także na nasz profil na Facebooku przy herbacie o oświacie, gdzie tam także różne nasze tutaj zakulisowe, zakamerowe materiały co jakiś czas się pojawiają. No i cóż, no to jakiś toaścik może na koniec. Co, Wiesławo, proponujesz?
Oj, z przyjemnością. Piterze, czy jesteś gotowy? Ja proponuję toast, kochani, za szkołę z ograniczoną biurokracją.
Fantastycznie.
Bo ja jestem fantastyczna. Nie, to jest żart.
Tak, to jest prawda. Co?
Dziękuję, w rękę całuję.
Że wiesz, co, w czym nawalasz.
Tak.
Znaczy nawalasz, no. Gdzie masz usterkę. Myślę, że Peter ma rację. Peter ma zawsze rację.
A jak nie mam racji, to patrz punkt pierwszy. Ja to mówię, czy ty chcesz to powiedzieć?
Tak. Nie, no ty to mówisz.
Mhm.
Ty zawsze mówisz głupoty.
Tak.
Ty zawsze mówisz o głupotach.
Dobrze. Jak, jak przejazd kolejowy.
Koniec. <laughs> No, no, masz rację. <laughs>
Żebym nie zbił tego.
No tak, ale musisz mieć jakieś ramy.
Patrz, ja cię patrz, jak jestem głupi. Patrz, ciebie odpiąłem, a siebie nie.
Przez grzeczność nie zepsucia. No, chyba się nie obrazisz, co?
Obrażam się, obrażam. A już nie jesteśmy nie w tym zapisie już. Obrażam się.
Nie obrażaj się, proszę cię, nie obrażaj się.
Obrażam się. Nie, za późno. Ja się obraziłem.
Nie obrażaj, odobraź.
Foch forever z przytupem.
Odobraź się.